Dzień dobry Państwu. Dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o grzaniu klimatyzacją, bo ponieważ jak widzicie za oknem jeszcze dzisiaj ładna pogoda, ale już były momenty, kiedy nie była tak ładna i to grzanie się czasami trochę przydaje. Jesteśmy w sypialni. Niektórzy, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że w sypialni miałem Daikina, natomiast teraz przerzuciłem się na chińskiego Gree. Jest film tutaj z przemontowania tego, bo to było dużo szybsze niż montaż nowego klimatyzatora. Już parę razy mówiłem, że z tym Daikinem miałem cyrki. Ja wiem, że Daikin, wszyscy mówią, że to super firma, co tylko, natomiast albo mi się trafiła taka jednostka, albo po prostu ta firma się kończy. Ale tutaj nie wiem, miałem doświadczenie tylko z jednym Daikinem, gdzie z innymi klimatyzatorami nie miałem kłopotu. Tak z tym Daikinem, wierzcie, coś było. Tutaj mamy klimatyzator Gree, teraz nóweczkę. Chodziła może z piętnaście minut, jeszcze nie wytarta po wymianie. A dzisiaj chciałem powiedzieć Wam, jak przygotować klimatyzator tak, aby można było się nim grzać w zimę. Ponieważ takie temperatury przejściowe jak teraz na klimatyzatorach nie robią żadnej większej, e, większego wrażenia, natomiast zimą już jest troszeczkę gorzej. I teraz przejdźmy sobie do tego. Na pewno klimatyzator przed zimą na Waszym miejscu bym odgrzybił. Po sezonie letnim, przed sezonem letnim, nawet w sezonie letnim ja robię przynajmniej trzy razy w roku odgrzybianie, ponieważ te klimatyzatory trochę u mnie pracują, więc odgrzybianie to taki must have, jakby nie powiedzieć, dla klimatyzacji, żeby później zimą oddychać czystym powietrzem, a nie jakimś zagrzybiałym i innym. Co prawda klimatyzacja przy grzaniu yy, nie jest wilgotna, tak, osusza powietrze, więc yy, tego grzyba będzie mniej, ale tak czy inaczej przed takim procesem pracy grzewczej zimą ja bym ją po pierwsze odgrzybił. Następnie bardzo ważna rzecz tutaj przy jednostce zewnętrznej. Sprawdźcie, czy macie odpowiednie tutaj te gumy, czyli amortyzatory, eliminat-, yy, które eliminują przenoszenie drgań. Ja tutaj wymieniałem, zaraz Wam pokażę u góry filmik na temat tego, dlaczego ja to wymieniałem, ale powiem w skrócie. Chodzi o to, żeby drgania z jednostki zewnętrznej nie przenosiły się na ścianę i do wnętrza domu. A jak to wygląda? Normalnie przy klimatyzatorach macie o takie malutkie gumeczki. Jeszcze w zależności od tego, jak Wam to zamontował instalator, to czasami mógł to tak ścisnąć bardzo mocno, że te gumki w ogóle nie sprężynują, nie mają zasady swojego działania, bo jak widzicie u mnie to ta śrubka jest nawet o, leciutko tak, żeby to się opierało na tym, a nie, nie śruba to trzymała. I ten klimatyzator wtedy może troszeczkę sobie drgać i te y, poduszki antywibracyjne mają przeciwdziałać temu przenoszeniu na ścianę. Natomiast zimą Te poduszki sztywnieją. Jeśli będą małe albo będą bardzo skręcone, to gwarantuję Wam, że to się przeniesie na ścianę, a ze ściany będzie Wam słychać to w domu. Kolejną bardzo ważną rzeczą, jeśli chcecie grzać zimą klimatyzację, za pomocą klimatyzacji, zimą, czyli jak już są mrozy, nie taki okres przejściowy, jest wyciągnięcie wszelkiego rodzaju korków. Tutaj jeśli są jakiekolwiek te korki, odpięcie tego odpływu jest bardzo ważne, żeby go zdjąć, bo w tym momencie mam to podłączone, ale na zimę, jeśli chcecie grzać, odpinacie wszystko, co jest możliwe od spodu, od klimatyzacji. Jakieś korki, inne rzeczy wyciągamy, żeby tu, o te wszystko, żeby tego nie było, a już Wam mówię dlaczego. Klimatyzator w momencie grzania zimą osadza się tutaj na e, wymienniku, na tym wymienniku tutaj, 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 na tym się osadza woda. Ona zamarza. W procesie odmrażania wymiennika, czyli tego, załączana jest grzałka. Ta grzałka rozpuszcza nam ten lód i ten lód, ta woda spływa nam tutaj do tej tacki. Normalnie, jeśli mamy dodatnią temperaturę, to ta tacka nam nie zamarznie, spłynie tym wężykiem i tam sobie popłynie gdzieś na zewnątrz. Natomiast w momencie, kiedy jest mróz, i to potężny mróz, do tej tacki spływa zimna, zimna woda. Zatrzymuje się w tej tacce, ponieważ ona ma tutaj jakieś, jak widzicie, dziurki, ten zagłębienia, podwyższenia, więc zatrzymuje się w tej tacce i zamarza. Jak wam zamarza, to jedno, że klimatyzacja może stracić trochę wydajność, bo wymiennik wtedy wam od dołu też zamarza i go nie rozmraża, bo przy dużych mrozach też już tak miałem. Co najgorsze, to wam później wypływa tędy, osadza się właśnie na tych tutaj gumach. W tym momencie już nie, bo ja mam wysokie gumy, ale tutaj na tych gumach się osadza. Blok, zamarza całe to połączenie tutaj w tym miejscu i robi się tak jakby kostka lodu z całego tego mocowania. To tak jakbyście mieli tych gum antywibracyjnych. Co się wtedy dzieje? Cała jednostka drży w ten sposób z ścianą i za, pokażę wam na tym filmie właśnie, co tutaj zaraz albo na koniec wam wyskoczy, albo tu u góry, że u mnie normalnie ściana chodziła. Jak przyłożyłem rękę, to było takie drżenie czuć, ponieważ zamarzły tutaj te gumy, to się wszystko zmroziło i przez to ten klimatyzator działał, ale odczucia w domu były straszne. Dopiero później zimą e, palnikiem tutaj grzałem, co było też na którymś filmie widać, że miałem osmoloną klimatyzację, żeby to rozpuścić wszystko przy mrozie, żeby odpuścić tutaj to, to co zamarzło tutaj, żeby włożyć nowe yy, te gumy do antywibracji. Też polecam wam, jeśli macie możliwość, to te gumy tam kosztują, nie wiem, w tym momencie pewnie przy tej inflacji z dziesięć albo piętnaście złotych za sztukę, ale polecam wam wymienić te gumy na takie większe, solidniejsze, żeby wam tu nie mogło zamarznąć i one ponadto powinny troszeczkę lepiej wam e, izolować te wszelkie drgania od klimatyzacji, więc bardzo ważnym aspektem tutaj jednostki zewnętrznej to jest wyciągnięcie wszelkiego rodzaju korków, żeby ta woda mogła wam tu lecieć, nieważne Że wam będzie leciała, nie wiem, tutaj na balkon, tak jak u mnie, czy gdziekolwiek, ale wam wtedy mniej zamarznie ta jednostka. Wydajność jej też będzie wtedy wyższa. E, żeby wam ta jednostka tak bardzo nie zamarzła, to na pewno też, tak jak mówiłem, demontujemy, czyli w ten sposób demontujemy. Ta dziura musi być otwarta, nie przez taki wężyk, który tutaj może zamarznąć w każdym momencie, tylko tak demontujemy, żeby tak zimą można było grzać. Żeby ta woda mogła spokojnie odpływać. Wiem, są systemy, które umożliwiają. Możecie sobie zamontować w tacce, dokupić grzałkę, która tam będzie cały czas to grzała, żeby to mogło spływać sobie normalnie. Zgadza się, jest, ale pamiętajcie, że ta grzałka bierze energię, więc ona też tam troszeczkę tych watów zeżre. Ponadto możecie sobie zrobić nawet taki odpływ, czyli montujecie tu grzałkę i montujecie w rurce też grzałkę. Są specjalne grzałki, które się wkłada w rurkę na całej długości rurki i ona też się delikatnie grzeje, co uniemożliwia zamarzanie tej wody. Ale ona też bierze prąd i ponadto do tej grzałki nie możecie mieć takich wężyków, tylko wtedy to już się robi odpływ tej wody, robi się na miedzi. Czyli normalnie tak jak w kotłowni robicie sobie miedzią odpływ i do tej miedzi wkładacie grzałkę, żeby nie przetopiło tej miedzi, bo miedzi nie przetopi w porównaniu do tego wężyka plastikowego. I niestety taka grzałka raczej, yy, widziałem, że niektórzy mówią, że działa tylko w momencie defrostu klimatyzacji. Wątpię, czy to aż tak da radę, bo ona musi tak długo działać, aż tutaj rozmrozi nam ten cały lód, który się yy, znajduje w tym ociekaczu, więc yy, jak dla mnie to podejrzewam, że to więcej czasu chodzi niż nie chodzi. Niech nawet taka grzałka ma, nie wiem, tam dwadzieścia watów, to jednak tej energii przez całą zimę też wam nabierze, bo nie no, dwadzieścia watów razy dwadzieścia cztery godziny, więc yy, trochę tej energii weźmie. Weźcie sobie to jeszcze razy, no niech będzie trzy miesiące, więc yy, parę złotych za to będzie. Tu wam podsumuję z racji tego, że na szybko odliczyłem się liczenia bez kalkulatora. Nawet takich prostych rzeczy. Więc podsumowując, przygotowujecie się do zimy, yy, żeby nagrzać klimatyzacją dom. Po pierwsze, odgrzybiamy, odgrzybiamy, czyścimy klimatyzację, żeby nie oddychać syfem. Po drugie, wyciągamy wszystkie koreczki, wszystkie koreczki wyciągamy, łącznie z tym. Sprawdzamy, czy nie mamy za mocno skręconych tutaj tych izolatorów antywibracyjnych. Jeśli mamy je uszkodzone, czyli te gumy już licho wyglądają, wymieniamy, a najlepiej ogólnie wymieniamy. To wam nic nie zaszkodzi, a może tylko poprawić pracę. No i tyle. I możecie się grzać. Klimatyzacja spokojnie daje radę. Tu wam jeszcze też filmik podrzucę na temat tego, ile taka klimatyzacja bierze, bo w tamtym roku pół sezonu grzałem się klimatyzacją i całkiem nieźle e, kosztowo to wyszło, bo to nie były jakieś spektakularne koszty. I w moim wypadku do grzania domu, który na dole ma około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu metrów, coś takiego, to jeden taki klimatyzatorek, ja tam akurat na dole mam Boscha, trzy przecinek sześć kilowata spokojnie wystarczył. I tutaj chciałem zauważyć, że klimatyzator jest rodzajem pompy ciepła powietrze-powietrze, czyli ona, jeśli tam sobie Nie wiem, czy zauważycie. O, tabliczka znamionowa. I zobaczcie sobie tam, że tam jest maksymalna energia, którą produkuje cieplnie i maksymalna energia, którą pobiera przy tej produkcji cieplnej. Czyli on ma coś koło maksymalnie poboru kilowata. Jak już zobaczę tą tabliczkę z bliska, to wam napiszę jeszcze, ale albo pokażę ją jeszcze raz, żebyście widzieli. Pobór ma około kilowata maksymalny, natomiast ona potrafi wyprodukować chyba około trzy przecinek sześć kilowata energii cieplnej. No niestety stąd nie widzę, jak tam, tam za niski jestem. Ale to jest pompa ciepła, czyli wszelkiego rodzaju inne grzałki, kaloryfery takie elektryczne, to nic nie jest trzy razy mniej wydajne od tego, czyli trzy razy większe koszty niż klimatyzator. Przy tych cenach prądu to może Wam się nawet opłacić założyć taki klimatyzator, niż stosować zwykły grzejnik i ponadto nie dość, że będziecie mieli zimą ciepło i tanio, to jeszcze latem będziecie mieli chłodno. Dziękuję za dzisiejszy filmik, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli byście mieli jakieś pytania, jak to wygląda, to chętnie udzielę odpowiedzi. Zapraszam do komentarzy, czy Wy się grzaliście klimą, czy mieliście też takie kłopoty z tymi elementami antywibracyjnymi, czy Wam też zamarzła tutaj tacka, jeśli ktoś się już grzał. I zapraszam tutaj do kolejnego filmu, bo kolejny film będzie na pewno fajny, ponieważ będę starał się zrobić wentylatory do grzejników, które zwiększą wydajność i obniżą koszty nawet do trzydziestu procent grzania grzejnikowego przy niskich temperaturach zasilania. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.